Witajcie kochani. Dzisiaj jesteśmy na Lubelszczyźnie, a dokładnie w miejscowości Biłgoraj, gdyż to właśnie tutaj zaczyna się nasza trasa rowerowa, jaką wybraliśmy. Jest to trasa rowerowa Wzgórze Polak i według informacji, jakie znalazłam w internecie, trasa ta ma długość około pięćdziesięciu kilometrów i zaczyna się właśnie tutaj na skrzyżowaniu ulicy Zamojskiej i Długiej. Szlak ma być oznaczony kolorem żółtym. Zaraz sprawdzimy, czy w ogóle takie oznakowanie znajduje się na całej trasie i zdamy Wam relację, jak, jak to wygląda w rzeczywistości. Dojechaliśmy do gminy Zwierzyniec. Także tutaj można sobie zrobić postój. Jest zajazd, gdzie można sobie coś zjeść słodkiego, coś zamówić ciepłego, co kto woli. Ale co jest bardzo fajne tutaj, mini zoo, które można zwiedzić. Bardzo fajne zwierzaczki biegają. Ale tak naprawdę trafiliśmy tu przez przypadek, albo i nie przez przypadek, no bo szlak nas tutaj poprowadził. Jednakże obsługa zajazdu pokierowała nas na wzgórze Polak do tyłu, <laughs> czyli musimy się znowu wrócić. Czyli kolejny raz szlak nas źle poprowadził. Wzgórze Polak jest około kilometra wstecz, więc wracamy z powrotem.
Jest! W końcu udało nam się dotrzeć na Wzgórze Polak. Czy się opłacało? No ja myślę, że tak. Mamy tutaj pomniki yy, bohaterów poległych w Powstaniu Styczniowym. Także takie miejsce troszkę historyczne, ale mamy też przepiękne, przepiękne widoki na okoliczny yy, Roztoczański Park Narodowy. A mnie się bardzo podoba. A tobie jak się podoba, mój drogi mężu?
Dla mnie bomba. A teraz pokażę Wam Wzgórze Polak z nieco wyższej perspektywy i park krajobrazowy.
Dotarliśmy do Zwierzyńca. Zrobiliśmy sobie tutaj postój. Przepiękna miejscowość, taka klimatyczna. Także jak będziecie tędy przejeżdżać, to koniecznie zróbcie sobie postój właśnie przy tym jeziorku. Super.
No i utknęliśmy w lesie. Droga masakryczna, sam piach. No oczywiście co? Nie było oznakowania trasy. A nawigacja tylko tą drogę znalazła. Także zostało nam jeszcze jakieś piętnaście minut taką drogą.
A powiedz, ile już jedziemy taką drogą?
Ohoho, jeszcze trochę.
Zobaczcie, masakra.
No i skończyliśmy naszą przejażdżkę, naszą wycieczkę rowerową. Podsumowując, była bardzo ciężka trasa. Zrobiliśmy sześćdziesiąt kilometrów, nie pięćdziesiąt. I co? Co możemy powiedzieć? Tak naprawdę szlak powinien się zaczynać przy tej tablicy, gdzie z tyłu mamy sklep Aldik i można, każdy kto przyjeżdża samochodem może sobie zaparkować na parkingu pod Aldikiem właśnie. Także tutaj powinien się szlak zaczynać i kończyć. Jednakże no, większość trasy, jaką przejechaliśmy, no niestety nie szlakiem żółtym, jak jest tu pokazany, gdyż według nas jest bardzo słabe oznaczenie, więc korzystaliśmy głównie z nawigacji. Ale to ma też swoje plusy, bo jechaliśmy też miejscami, gdzie można było fajne rzeczy zobaczyć, także nie ma co narzekać.
Na przykład w Zwierzyńcu.
Na przykład trafiliśmy w Zwierzyńcu, co, co pokazywaliśmy Wam, fajne jeziorko, można sobie zrobić postój. Na trasie z, napotkaliśmy plantację malin, pyszne malinki, <laughs> także skosztowaliśmy i, i było fajnie.
Yy, tam był jeszcze... Co tam był jeszcze? Dwa razy. Ale jeszcze browar. Browar w Zwierzyńcu.
A jeszcze tak, w Zwierzyńcu jeszcze browar. No i ogólnie no, cały park Roztoczański jest bardzo piękny, także na pewno warto przyjechać, czy to jadąc ścieżką żółtą, czerwoną, czy, czy inną, czy też swo- ze swoją nawigacją. Zawsze warto się poruszać.
Ja potwierdzam wszystko to, co moja żona, a teraz niestety będziemy musieli kończyć, bo zobaczcie, jaka pogoda się zbliża, niesympatyczna.